Jesteś koło szpitala, który jest właśnie tutaj.
Ale chciałam jechać do izby przyjęć.
Idź tam! Idź tam!
Gdzie?
Wynocha z mojego auta już!
Gdzie jest ta izba przyjęć?
Wynocha z mojego auta już!
Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jestem. Niech pan się na chwilę uspokoi.
A, mówię ci, kobieto, że jesteśmy na miejscu. Powtórzę jeszcze raz. Jesteśmy na miejscu, więc wyjdź z mojego auta już!
Tu jest ta izba przyjęć?
Wyjdź z mojego auta już!
Więc tu jest ta...
Won z mojego auta już!
Dlaczego się tak unosisz?
Bo mnie kurwa nie słuchasz! Wypierdalaj natychmiast!
Nie słuchasz mnie. Nie słuchasz mnie.
9, 9.
No dalej. No dawaj. Dzwoń. Powinieneś się uspokoić.
Powiedziałem, wypierdalaj!
Wyglądasz na zdenerwowanego.
Wynoś się z mojego auta! Wyglądam tak, bo gadam z debilem! Won! Już!
Proponuję...
Już!
Wiesz może, gdzie jesteśmy?
Kurwa mać, cały czas ci tłumaczę, że jesteśmy na miejscu!
Naprawdę?
No ja pierdolę! Ameba społeczna!
Gdzie ja jestem?
Jesteś koło szpitala, a teraz wyjdź z mojego auta!
Gdzie?
Witam.
Czy mógłbyś ją wyciągnąć?